nie idziemy. Ja tam zespamuję zabawkami w tych pierwszych krzakach.
A pierwszy item, Kacper, Kacper.
Wziąć. Weź.
Co?
Weź ku. Daj mi first blood.
A kto idzie na topa?
Ty.
A jaki pierwszy item na tego, bo gram pierwszy raz.
Kryształ na HP. Czekaj, co ja miałem kupić? Buty
Ej, nie, nie idziemy, bo zniknęły mi wszystkie skille. Tylko plusiki.
Pierwsze biorę.
Kasper idzie.
A ja mam bindę, bo czekaj, muszę wyłączyć, bo na Kennenie to raczej nieprzydatne.
Kiedy?
Ja nic nie widzę. Nie mam żadnego menu. Q nie mam. W ogóle. Czekaj. Wyjdę, sobie loguję.
To pierwsze W powiadasz, Kacper.
Q.
O, już idę.
Q, potem W maksujesz.
Potem E.
Nie, drugie Q maksujesz. No ale w jeden punkt musisz dać na E, nie?
No przecież te Q prawie tylko przerzuca i nic więcej.
<laughs> Tego nie widać, ile to bierze.
Ile to jest? 100 damage'a? Czy 120? Coś takiego. Może cooldown jest chyba mniejszy.
Teddy, Teddy bear. <laughs>
No i speeda też masz większego. Chyba. Nie pamiętam, nie?
Nie, speedem. W sumie to lepiej E-maxować, bo to podobny jest damage, a do Q. I magiczny za to.
Nie wiem, ja kiedyś E maksowałem na Woliberku.
Jeszcze farmę się do połowy zjedzie.
Wolimisiu. A teraz Q.
Łe, ale on ma R takie jakieś śmieszne i dziwne.
Klikniesz, masz.
Dobre, dobre jest.
Nie, magiczne mogliby zmienić.
Dobre jest.
Ale mogliby zmienić na damage.
Jakby miał damage, to wiesz, ile on by miał? On by miał na ulcie 500 damage'a, jak nie więcej.
Dobra, farmimy.
Biegnij, misiu. Ciśnij misia. Jesteś gotowy, Szymi?
Nie.
Czemu?
No, podbiegniesz, to fira dostaniesz.
Se, ja tu podbiegnę, dostanę fira i już na Q wbiję.
Nie zdążysz. No, Roger głupi mnie harasuje.
<laughs>
On nie trafił teraz we mnie.
O, mówisz, o fuck.
Może chciałem kupić te... Trafić w miniona, trafiłem w Lee.
Ej, jaki Fiddle miał pasyw?
Mniejsze rezisty na magię.
Aha, no tak. To z levelem się zwiększa, nie?
Nie.
Em, jak ty, Szymi, ale ja bym się bił.
Łe.
Do kogo ty piszesz? Za naszymi plecami.
Tomek obecny. On chce grać ze mną. Ja mówię, że raczej 5 za 5 zagram.
Jeśli ci jedzie? Nie.
Trochę.
SS-y.
Sobie doskakuje do mnie co chwilę.
Jest Roger.
Ja bym się Szymi rzucił, nie wiem.
Widzisz nasze HP? O.
Ja mam pasyw i heala.
Oni dwa Ignite. Nie, jeden. Nie zmęczenie.
SS.
No i nie mówiłem, mogliśmy wziąć i bić.
Ja bym zginął. Szybciej niż Fidel.
Mam, misiu.
Miałem 3 flesze. To i tak byśmy mnie zabili. Ukryt. Dobra, kruczek się raz odbije, to już dednę.
<laughs> Wyhealuję jak coś.
Nie no, dwa, dwa. Nie no, jak będę widział, że kruczek leci, to sobie odskoczę. O, już chciałem. Nie trafiłem skokiem.
O, pasyw mi się włączył, ale szmaty. Szli musimy, bo i nas dojadą. Szmaty głupie mi z pasywami zdjęli. O nie, nie ma opitalenia w bawełnę.
No, Roger ma 400, nie? Tylko że ja mam trochę mniejszy level.
Ale bym sobie łyknął tego Rogera. Wrąbałbym go, nie? Chyba.
Kennen ma ulta. 200 do czasu doliczę. To czekam 10 golda, SS Roger, low HP był.
Ale jest! Ale cioty mi z pasywa zeszli.
SS. Dobra, jest.
Szymi.
Możemy skakać.
SS.
O, się flashnął. We mnie.
Nie! Nie ten skill. A na co teraz zbierać, Kacper?
A co masz?
Takie coś mam.
Berki.
Berki.
Trzeba go skankować jak coś.
A potem? Warmog.
No.
Tak, dzięki.
SS.
To jak się mi jeszcze raz? Taka sama akcja?
Nie.
Czemu?
SS, ale zabawka jeszcze stoi. No na dole masz zabawkę.
To jak się mi jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj, no, dawaj.
Nie, muszę gdzieś się zniknąć i wtedy dopiero skoczę.
Okej. To co, dojeżdżasz go tam, do góry? 1-0. To jak? A właściwie no.
Tu musisz przerzucić, ja wtedy skoczę.
Ale
Ulti ładuję.
chwila się przerzucam.
O, bo ja mam pasyw. Fuck yes, shit.
Uciekaj, bo co to? Już chyba nie dogonisz.
Lee Sin już jest.
O, to szmata głupia. Ej, chwila.
Kacper, jak rzucisz Q, to od razu włożyć.
Wiem.
I tą pasywkę z W też rzucaj od razu w niego. Wtedy masz dodatkowe 200 damage'a, jak użyjesz.
An ally has been slain.
Chciałem Kacpra skankować, ale to ciekawiej. Free kill jest Kacper, jakbyś chciał tam.
Gdzie? To lecę.
600 ma, ale kryt zbierze 200 ponad.
Idzie tu.
Ultuj.
You have been slain. An enemy has been slain. Enemy.
Ja nie mogłem zdetonować klona.
<laughs>
Żal. Kliknąłem R, to się nie zdetonowało. SS. O, pół HP, kryt. I kruczek. No zobaczyli, z tym smoka nie robi.
Właśnie tak patrzę.
Jeszcze bufy przejść. O, fuj.
O, robi. Kurde.
No, by się nie wycofał.
You have slain an enemy.
O.
SS, <clears throat> Roger. Idź. Do ciebie. Fidel też. Jak Fidel jest. Roger masz na dole w krzakach.
U.
No, krycika to już ma. Ja mogę się wbić, ale mam 400. Wbijaj. Może...
<laughs> Nie. Ja chcę żyć. SS.
Ty nie masz. Na dole jest moja zabawka, więc jakby co tutaj, jakby wszedł, to bij.
No, dobra.
Gdzie tam może skankuję albo coś tam. Dobra, przy zabawce jestem. No to musisz zacząć. Wjedź w niego z E i... O, hit, hit, cały czas hit.
Nie.
You have slain an enemy.
Uciekaj, uciekaj, nie tędy. Co puszczę?
A Peter, tobie mikrofon się wyłączył sam, czy co?
Nie.
Czy gadasz sam do siebie? Czy
Nieprawda!
fab time?
<laughs> Nieprawda, że zapomniałem włączyć mikrofon. <laughs> I gadałem przez najbliższe 5 minut do siebie. <laughs> To nieprawda! <laughs>
Nie.
Po prostu jestem cichy.
No.
<laughs> Skryty.
No. Ty! Od kiedy?
<laughs> O kurwa. No to dojebałem.
O!
Ale lamus. Uciekaj na respa, nie. Jest.
Last clipper, hitter.
O, ten. Teraz to się nie bije z tym Lee Sinem.
No, Lee Sin to twarda szmata. Chyba że ja
Ale zobacz jego itemy.
mam na niego iść. Ziom, ja go jeszcze wpierdolę.
Jak chcesz, to idź. No.
No, lepiej ja niż ty, nie? Bo on ma odporność na magię, kupił wszystko co i...
On już ma ponad stówę. <laughs> Pewnie. Nie wiem, ile tam.
Tylko że on ma 79 farmy? Ja mam mniej.
No też mam mniej przecież.
A przynajmniej...
Gangplank idzie do góry.
Kurwa, serio? Bo to ty się mi... Ej, zapierdolę ciebie jak skurwysyna.
Tam idź, a nie.
No nie, no Shimi, ty żeś mnie tak przestraszył! A ja się cofłem przed tym Lee Sinem.
No fajnie.
A ja żeś teraz dojebał.
Już mówiłem, że skoczę do ciebie.
Nie mówiłeś mi, że tam do Kacpra gdzieś. A żeś mi w chuja zrobił. A ja już go zabiłem, prawie. O nie! <laughs> Nie! Nienawidzę cię, Shimi. Nienawidziłem cię teraz do końca życia.
Smoka zrobiłem.
No, bo oczywiście musiałeś wziąć mnie przestraszyć. A myślę, kurwa, Gangplank mi tu wskoczył na ganka, ja pierdolę, ale będzie wpierdol międzynarodowy. Jeszcze puścił ulta, nie? To mówię, o kurwa, wycofuję się, nie ma bata. Ale żeś mi teraz Shimi zrobił tej. A po co wskakiwałeś, jak dałem radę?
Ale nie dałeś.
Przecież dałbym radę, miałem heala jeszcze. Nie, Shimi, nie, nie, kurwa, nie, nie, kurwa.
A już smoczek. Roger by dednął, jakby pomarańczy nie użył ostatnim tym.
Co za... Ach, no ja bym zgarnął za leasingo tak switaśnego. A tu Shimi się pokazał przed obrazem. Ja myślę, Gangplank mi tu wskoczył na flash albo coś. Nie.
Wiesz, że na zielono to my jesteśmy, nie?
No ale ktoś puścił ulta i go potem...
No, tym bardziej, że jak ktoś do ciebie podszedł, to się jakoś trzech zrobiło.
No to...
Nas. No ulta włączyło.
Najgorsze było to, że myślałem, że jak rzucił już ulta, nie? GP, to że ty, on stoi w krzakach. Zajebał się.
Infinity uważaj. Możesz zastanowić jakoś.
O Boże, teraz to przyszedł nakurwiony MC Hammer.
O.
Czekaj, kryta dostaniesz. Uhuhuhuhu.
Jego.
A to? Uciekaj, uciekaj.
No teraz to już z nim nie dam rady, wtedy bym dał z nim radę, ale dzięki się.
On nic nie zabił przecież.
Przecież Gangplank miał triple killa.
Tripla? No to trzy asysty muszę mieć. Spokojnie.
Mnie też zabił wtedy.
Ziomy, słuchajcie, co teraz następnie? Po tym Warmoxu.
Lodowy.
Tu. Lodo. Dla się i tyle. Panowie, teamfight jakiś, coś ten? Shaco kup coś
Odwróć się najpierw.
Shaco kup coś na HP, nie? No tam.
Mam Fage'a, starczy.
To kogo uwalimy pierwszego? No. No.
Dopiero Jen. Ale Peter też.
Dawać! O!
Slowa dawaj. No slowa ja.
Omega.
A, zjebany teamfight. Idź się. A. No nie! What the fuck? Nie, dziękuję, dobranoc za taką grę. <laughs> Kurwa. Papieć, tam bym go tak ładnie zabił.
Nie, Peter, nie miałeś szans.
Miałem jeszcze heala.